Hejka kochani, przede mną straszny czas, już za dwa tygodnie egzaminy ósmych klas. Jestem zestresowana, muszę powtórzyć cały materiał, a moja mama...
Hej! Wiedziałam, ty wcale się nie uczysz. Nagrywasz TikToki albo jakieś filmiki.
No właśnie, moja mama dostała lekkiego bzika. Zapraszam was na odcineczek, jak nie zwariować przed egzaminem.
Muszę trzymać rękę na pulsie i dopilnować, żeby Amelka wszystko powtórzyła.
Czas na chwilę przerwy.
Co? Uczysz się dopiero dwie godziny.
Mamo, czy ty mnie podsłuchujesz?
Ja? Nie, ja przyszłam ci pomóc.
To w takim razie przepytaj mnie z polskiego.
No dobra. Zaczynamy. O czym są kamienie na szaniec?
Świetne pytanie.
No to zaczynaj!
To ja najlepiej odwrócę się do ciebie plecami i wtedy łatwiej będziemy się skupić. To opowieść o trzech chłopakach, którzy uczestniczyli. Skończyłam. I jak mi poszło? No tak, na rodziców zawsze można liczyć.
A, ale co? Ale że już? Super ci poszło! <laughs>
Mamo, wpuść mnie!
Jeszcze chwila, poczekaj!
Czuję, że mi się to wszystko nie spodoba. Moja mama ostatnio ma dziwne pomysły. Mamo, otwórz!
Zaraz, chwila!
Mamo, ale to mój pokój!
No dobra, wejdź! Chciałam ci stworzyć takie miejsce pełne inspiracji, żebyś miała taki spokój ducha, jak się uczysz. Ta, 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 ta! I co powiesz? Super, nie?
A nie jest tego przypadkiem trochę za dużo?
Powiedziałabym, że za mało.
To już przesada, czuję się przytłoczona, jakbym wstąpiła do jakiejś sekty. Ratunku!
Cieszę się, że pokój ci się spodobał. Dzięki moim cytatom na pewno zdasz egzamin. Trzymam kciuki.
Od tych karteczek już boli mnie głowa, mama i tak co chwilę sprawdza, czy nadal się uczę. Nawet zastanawiam się, co mnie bardziej stresuje, egzamin czy mama? W podanym fragmencie opowieści wigilijnych został przedstawione emocje i zachowanie Scrooge'a w świąteczny poranek. Mm.
Amelka, Amelka, zdarzyła się tragedia.
Ale co się stało?
Wyprałam twoją koszulę na egzamin w takim specjalnym proszku, żeby była taka bielutka, ona się skróciła. Znaczy, skurczyła.
Co? Przecież to moja ulubiona biała koszula. W czym ja teraz pójdę?
Poczekaj, zaraz coś wymyślimy. Nałóż ją.
Co?
Jak dobrze pójdzie, to uda się ją rozciągnąć do egzaminu.
Oła! Mamo, serio, to nie jest dobry pomysł.
Wyluzuj, pochodzisz tak cały dzień i bluzka się rozciągnie.
Czy ja naprawdę nie mam wystarczająco dużo stresów? Oszaleję z moją mamą! Napiszcie mamie, że nic z tego nie będzie i trzeba kupić nową. Przecież nie pójdę w przy krótkiej koszuli.
Uda się, prawda? Uda się? Prosto! Wyprostuj się! No z gracją! Z gracją! Prosto! Pro... Prosto!
A co wy tu robicie?
Mama się uparła, żebym na egzamin poszła w butach na obcasach, żeby ładnie wyglądać.
Kobieta musi mieć klasę. Przecież na egzamin nie pójdziesz w trampkach.
Ale wszyscy idą w trampkach.
To ja już lepiej pójdę.
Amelko, kiepsko ci idzie. Ćwiczymy dalej.
Mamo!
Już, już, już. Żadnych trampek. Ty będziesz w obcasach.
Przecież to niesprawiedliwe. Szybciej sobie nogi połamię niż zdam egzamin.
Co ty tam znowu marudzisz?
No już idę, idę.
Prosto!
Jestem przerażona. Mama zachowuje się tak, jakby od tego egzaminu zależało życie naszej rodziny. Kompletnie zbzikowała.
Tam jest książka do malowania. A co to jest? Z drugiej strony nie jest zepsuty? Nie jest. Uihi, tutaj domaluję. Nie, to będzie te piaskie. To będzie... Co to jest? To też jest koło. Tutaj jest koło. A tutaj jest te pieski motor.
Mamuś, nie widziałaś gdzieś moich notatek z matematyki? Nigdzie nie mogę ich znaleźć.
Chyba są na stole.
Kubuś, to moje zadanie. Są mi potrzebne do egzaminu.
Ładny obrazek?
Czy ja chyba oszaleję? Mamo, Kuba zniszczył moje zadania.
Co? Co? Przecież jak ty nie zdasz egzaminu, nie dostaniesz się do liceum, nie dostaniesz się na studia, nie znajdziesz pracy, zamieszkasz pod mostem. To jest tragedia!
Nie tak źle.
Mamo, spokojnie, to tylko zadania. Przeżyję.
Uf, to dobrze, bo myślałam, że zejdę na zawał. Ale cóż ja mogę zrobić? Podpowiedz mi, proszę.
Aż jestem ciekawa, z kim mama rozmawia.
Wróżko Arleto, ale może znasz jakieś sposoby, żeby Amelka zdała ten egzamin? On jest już za dwa tygodnie, tylko dwa tygodnie.
Czy moja mama naprawdę rozmawia z wróżką? Ja naprawdę zaczynam się o nią bać.
Amelko, Amelko, szybko, notuj!
Ale mamo!
Szczypta soli, pióro sowy, ślina kota, liść dębu. Zagotować. Musisz to wypić przed północą.
Nigdy w życiu!
O, wtedy na pewno zdasz egzamin.
Naprawdę, mamusiu, czary nie są mi potrzebne.
Wróżko Arleto, jestem taka wdzięczna. Dziękuję bardzo. Wróżka powiedziała, że pomoże ci też, jak zabierzesz czarnego kota do torebki. Na swój egzamin wtedy zdasz. Na pewno, na sto procent.
A jak ja niby wniosę kota do szkoły?
Masz rację, ale szykuj się, w nocy wyruszamy do lasu szukać sowy.
Sowy?
Przecież pióro sowy jest nam potrzebne do eliksiru. Ty mnie w ogóle nie słuchasz.
A jak ktoś mnie porwie po moim trupie?
O północy wyruszamy.
Ej, ja nigdzie nie idę, nie będę się włóczyć po nocy w ciemnym lesie. A co jeżeli naprawdę ten eliksir zadziała i napiszę egzamin na sto procent? Zaraz, co? Nie, nie ma mowy! Trochę ruchu i las i to naprawdę odświeża umysł. Czuję, że nauka naprawdę szybko wejdzie mi do głowy. Czuję dym. Rany, ratunku, pali się! Mamo, pali się!
Jo, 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 wejdźcie!
Co ty robisz?
Jak to co? Przepędzam złe duchy. Ała! Żebyś się mogła lepiej skupić na nauce. Ała!
A, a, ale że co?
No, żeby ci nauka dobrze wchodziła, jak ty nic nie rozumiesz, no złe duchy mogą się tu panoszyć i przeszkadzać ci w nauce. Trzeba je wypędzić. Podejdź tu, podejdź tu, młoda. Au!
Ja naprawdę czuję się, jakbym była w domu wariatów. To nie ma żadnych duchów!
Cicho, bo się obrażą!
Żeby ten egzamin wreszcie nadszedł, bo ja chyba zwariuję!
Duchy!
Au! Dobrze, kochanie, że chociaż ty mnie rozumiesz.
Serio? Przepędzanie duchów to już lekka przesada. A wy znacie jakieś dziwaczne zabobony albo zwyczaje, które pomagają przy egzaminach? Wzór na pole kwadratu a kwadrat. Wzór na pole prostokąta razy b.
Wzór na pole kwadratu a kwadrat.
Mamo, co ty tu robisz? Jest środek nocy.
Czytałam, że kiedy śpimy, to nasz umysł i tak wszystko zapamiętuje. Dlatego powtarzam ci matmę.
Mamo, przysięgam, jak zaraz nie przestaniesz wariować, to zadzwonię po babcię. Natychmiast idź do swojego pokoju.
Amelko, ja ci tylko powtarzam.
Natychmiast.
Wzór na pole kwadratu a kwadrat.
To już przesada, mama nie daje mi spokoju nawet w nocy. Ledwie żyję, ale przynajmniej znam już wszystkie wzory matematyczne.
Najważniejsza jest pozytywna energia. Oddychaj głęboko.
Ła!
Oddychaj głęboko!
Ła! Mamusia naprawdę chce już do swojego pokoju. Pouczę się.
Dobrze, ale poczekaj chwilkę, mam jeszcze dla ciebie koktajl.
Jaki znowu koktajl?
Zrobiłam go według staromodnego przepisu. Kozie mleko, sproszkowany język węża, ślina ogra, ale nie martw się, posłodziłam.
Fuj, nie mam zamiaru pić tego świństwa.
Ale popatrz na swoją przyszłość, dostaniesz się do liceum, potem na studia, potem zostaniesz lekarzem.
Ale ja nie chcę być lekarzem i nie będę tego pić. Idę się uczyć.
Nie rozumiem. To jest całkiem dobre.
Nie, tam nie ma węża.
Koniec z tym żadnych eliksirów, duchów, nocnych włamań albo obcasów. Jestem wykończona! Może powinnam wyjechać gdzieś na wakacje i odpocząć od tych wszystkich stresów? To dobry plan. Przygotowania do egzaminów są bardzo męczące. Na szczęście już wybrałam mój profil. Bardzo chcę dostać się do klasy psychologicznej. Niestety nie ma w niej hiszpańskiego, tylko niemiecki. Cóż, nie można mieć wszystkiego.
Amelko, bo moja kuzynka Zosia pracuje w biurze z taką dziewczyną, której koleżanka ma znajomą, która pracuje w teatrze, do którego czasami przychodzi żona takiego jednego gościa z kuratorium. I ona mówi, że pan Tadeusz będzie na pewno. Zapisz sobie, zapisz!
Mama od rana siedzi na telefonie i zbiera plotki, co będzie na egzaminie. Przecież nikt tego nie wie.
Amelko, podzwoniłam jeszcze do Gosi i ona mi mówiła, że razem do klasy chodzą z taką dziewczyną, która chodzi do kina razem z przyjaciółką żony też takiego pana z ministerstwa. Y, naucz się pola sześcianu, naucz się, na pewno będzie. Zapisałaś?
Przysięgam, że zwariuję, a wasi rodzice też niszczą wam życie przed egzaminami? Mam wrażenie, że moja mama przejmuje się bardziej niż ja. Ale spokojnie, jeszcze tylko dwa tygodnie.
A potem jeszcze tygodnie stresu. Czy Amelka dostała się do swojego liceum i ile ma punktów? A potem liceum. Przygotowania do matury! Jak ja to przeżyję?
A jak ja to przeżyję? Na dziś to już wszystko i wy dajcie znać w komentarzach, jakie wy macie sposoby na przetrwanie czasu przed egzaminami. I jak poradzić sobie z rodzicami? Piszcie!
I oczywiście zostawcie łapkę w górę.